Chmielowski lub święty brat Albert, urodzony dwudziestego sierpnia tysiąc osiemset czterdziestego piątego roku w Mikołowie, zmarły dwudziestego piątego grudnia tysiąc dziewięćset szesnastego roku w Krakowie, polski zakonnik franciszkański, założyciel Zgromadzenia Albertynów i Albertynek, powstaniec styczniowy, malarz, święty Kościoła katolickiego, znany z
Święty Jan Kanty żył w latach tysiąc trzysta dziewięćdziesiąty do tysiąc czterysta siedemdziesiąty trzeci. Był profesorem filozofii i teologii na Akademii Krakowskiej. Większość część życia poświęcił przepisywaniu traktatów teologicznych i filozoficznych, pism ojców Kościoła, komentarzy do Starego i Nowego Testamentu. W sumie
Urodzony szesnastego października tysiąc osiemset dwudziestego dziewiątego roku w Białej Podlaskiej. Zmarły szesnastego grudnia tysiąc dziewięćset szesnastego roku w Nowym Mieście pod Pilicą. Polski kapucyn, teolog, prezbiter, założyciel wielu, wielu zgromadzeń zakonnych oraz błogosławiony Kościoła rzymskokatolickiego.
Urodził się około tysiąc pięćset osiemdziesiątego roku we Włodzimierzu. Zmarł dwunastego listopada tysiąc sześćset dwudziestego trzeciego roku w Witebsku. Unicki arcybiskup połocki, bazylianin, święty Kościoła katolickiego. Był męczennikiem za wiarę Kościoła i wierność powierzonej mu misji.
Znany jest ze swoich apologii i dialogu z Tryfonem oraz wysiłków, aby przekonać rzymskich urzędników o wadach prześladowania chrześcijan. Justyn jest również jednym z pierwszych uczonych
Z Rzymu. Zmarł w trzecim wieku w Rzymie. Męczennik wczesnochrześcijański, święty Kościoła katolickiego, którego relikwie zostały ofiarowane przez papieża Piusa dziewiątego w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku diecezji podlaskiej. Dziś w Złotej Trumience jest z nami jego zaschnięta krew.
Urodzona tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w Leonie. Zmarła, tysiąc, y, zmarła dziewiątego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku. Francuska świecka chrześcijanka, założycielka dzisiejszych papieskich dzieł misyjnych, tercjarka dominikańska.
Jabłońska, duchowa córka świętego brata Alberta Chmielowskiego, współpracownica i kontynuatorka jego dzieła miłosierdzia. Żyjąc w ubóstwie dla Chrystusa, poświęciła się służbie najuboższym. Kościół stawia nam dzisiaj za wzór tę świątobliwą zakonnicę, której dewizą życia były słowa: ofiarowywać, wiecznie ofiarowywać.
Podczas stu czterech pielgrzymek zagranicznych, w tym aż osiem do Polski, i stu czterdziestu dwóch podróży do Włoszech, Jan Paweł drugi wygłosił ponad trzy tysiące homilii i przemówień. W czasie swojego pontyfikatu opublikował czternaście encyklik, czternaście adhora, adhora, ad, adhortacji.
Maria Liguori, urodzony dwudziestego siódmego września tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w Marianelli, koło Neapolu. Zmarł pierwszego sierpnia tysiąc siedemset osiemdziesiątego siódmego roku w Pagani koło Neapolu. Włoski duchowny, katolicki założyciel redemptorystów, biskup kaznodzieja, poeta, kompozytor, prawnik, święty Kościoła katolickiego, moralistów.
Święta Maria Faustyna Kowalska, właściwie Helena Kowalska, urodzona dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset piątego roku w Gołowcu. Zmarła piątego października tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku w Krakowie.
Pratolińscy. Trzynastu unitów zamordowanych w Pratolinie, błogosławieni Kościoła katolickiego. dwudziestego czwartego stycznia tysiąc osiemset siedemdziesiątego czwartego roku wojska rosyjskie, w tym formacje kozackie, otworzyły ogień do parafian modlących się przed świątynią, skonfiskowaną przez zaborcę na rzecz prawosławia. Akt ten był najgłośniejszym epizodem prześladowań, które nastąpiły w związku z kasacją
Młodszego.
W pierwszych wiekach chrześcijaństwa.